Cześć, <laughs> witam w kolejnej serii na moim kanale. A dzisiaj sobie zaczniemy.
Będzie się działo.
Tak, będzie się działo, no fajnie. No, dalej za głośno.
Genialnie.
No nie to. Tak. Przed nami taki tytuł. Załoga G. Produkcji Disneya z dwa tysiące dziewiątego roku. I to była moja pierwsza gra, jaką dostałem na komputer w dzieciństwie. No, jedna z pierwszych gier. To była naprawdę jedna z gier, które ja przeszedłem tak naprawdę kilkanaście razy, bo nigdy mi się nie nudziła, zawsze do niej wracałem. No i tak mi się spodobała i pomyślałem, że sobie ją nagram. Próbowałem ją nagrywać nawet jednym programem, ale wszystkie pliki mi się usunęły. Ja więc... A i tę grę jakby co znajdziecie sobie na Steamie. Zawsze można sobie ją przygarnąć do swojej kolekcji. O czym to jest? No to to jest o takich świnkach morskich i krecie, które, którzy ratują świat. Jeszcze jest taki film też Załoga G. Też ciekawy. Ale mało jest, jakby to powiedzieć, dużo jest świnki morskiej, mało jest urządzeń. A urządzenia to zobaczycie w trakcie rozgrywki, o jakie mi chodzi. Ale nie przedłużając, oj, idziemy dalej. Zacznijmy nową grę. Na razie są tylko trzy poziomy trudności. Miałem zamiar nagrać to na poziomie trudności Tajny Agent, czyli że mam tylko jedno życie. No bo nie, ale niestety no, ja mam pliki po prostu zainstalowane na dysku z płyty. I te pliki trzymam cały czas na dysku i na pendrive'ie, więc bo nie mam napędu, no to płyty nie wsadzę, bo nie mam gdzie. A na Steamie nie chce mi się kupywać tej gierki. Szkoda pieniędzy, jeżeli wydawać na coś, co już się po prostu ma. No to teoretycznie po przejściu gry powinienem mieć poziom tajny agent, ale on się nie odblokował. Więc po prostu będziemy szli na poziomie trudnym z trzema życiami.
No to zaczynamy rozgrywkę od ośrodka treningowego.
Test łączności. Agencie Darwin, słyszysz mnie?
Słyszę cię głośno i wyraźnie, Ben.
Doskonale, zaczynajmy. Będę monitorował twoją sesję treningową. Wszystkie potrzebne informacje znajdziesz w swoim palmtopie. Należy on do standardowego wyposażenia operacyjnego agentów. Gdy będziesz gotów, wyjdź z tego pomieszczenia.
Przytrzymaj przycisk, by łatwiej znaleźć cel.
A mamy swoją świnkę morską.
Naciśnij skok, a następnie wyjdź z pomieszczenia.
To jest nasz główny bohater, Darwin. Wow. Nie, nie powinno ścinać, że to jest nowa gierka, powiedzmy. Wow. Ja dawno nie sterowałem tym. Opcje. Czekajcie, bo tu napisy chciałem.
Będzie się działo.
Dźwięk rozmów musi być słyszalny. Dobra. No to idziemy. Mamy nawet tu podpowiedzi, które nawet nie są chyba zbędne.
Ponowne naciśnięcie skoku w powietrzu umożliwi ci wybicie się wyżej. Naciśnij i przytrzymaj skok, by zawisnąć w powietrzu. Na razie wstrzymaj się z manewrami.
Ja to chodzi o to, że tutaj na dole mamy takie lasery czerwone. Mamy taki ładny plecaczek odrzutowy. Mamy podpowiedzi, chociaż mi to podpowiedzi trochę pokazuje, wskazuje dotyczące znacznik celu. Znacznik celów nam nie jest potrzebny, bo sami sobie możemy o nakierować. To bardzo nam się ten plecaczek przyda.
Zawiśnij w powietrzu, po czym szybko puść i ponownie naciśnij skok, by wzbić się w górę.
Nie możemy na to zahaczyć swoimi łapeczkami i pazurkami, więc używamy o plecaka odrzutowego, żeby się podbić wyżej.
Przytrzymaj przycisk, by wycelować.
O,
Naciśnij atak, by otworzyć ogień.
mamy pistolecik. Pistolet plazmowy. To, co zdobywamy, to się nazywa chip CyberSense. Ten chip jest nasza waluta w tej grze. A to, co teraz robię, to jest taki... Zobaczycie w sobie.
Naciśnij ten przycisk, by zaatakować elektrobiczem.
No właśnie, elektrobicz.
Przytrzymaj przycisk, by namierzyć wrogów.
Ja nie korzystam z tego kontrola przeważnie, ale czasami się przydaje. Jak mówiłem o urządzeniach, to były właśnie one. To były gofrownice.
Te gofrownice, no trochę nam narobią.
Naciśnij ten przycisk, by wysłać mucha.
Mucha. Przez dwa U. Przez dwa O. Ja. To jest spolszczenia. Oj.
Użyj przycisków góra i dół, by wznosić się i opadać much.
Ojejku, dawno nie sterowałem.
Przeleć muchę przez wentylator. Użyj wiązki interferencyjnej, by zdeaktywować blokadę drzwi. Naciśnij ten, przytrzymaj ten przycisk, by pobiec sprintem.
Dobra, zamknij się. Też chcę coś powiedzieć.
Pamiętaj, że much może ominąć te drzwi.
Wow! Naprawdę?
Much może zwalniać czas, by ominąć szybko poruszające się zagrożenia.
<laughs> Jak? To też bardzo dużo tego będzie.
Użyj wiązki interferencyjnej, by zdeaktywować. Naciśnij ten, przytrzymaj ten przycisk, by pobiec sprintem.
Tak, biegnę już sprintem.
Naciśnij przycisk, by wybrać Saberlator.
Cyberlator. Cyberlizer. Co innego mówi, co innego pisze.
Przytrzymaj przycisk, by wycelować. Za pomocą Saberlatora skanuj obiekty w celu zebrania o nich informacji.
Tak, to są nasze informacje. No i skanujemy sobie wszystko.
Drzwi są zablokowane.
Nawet drzwi.
Przechytrz laserowy czujnik ruchu tak, by strzelił w drzwi.
Ojej.
Uważaj na promień lasera, gdy stanie się czerwony.
Laserowy czujnik ruchu. Proszę nie. To jest czujnik ruchu. Przetransformowany detektor ruchu Cyberlink. On się transformuje. A dlaczego? Ponieważ mają chipy. Nie. Zostaw mnie. Co się pod siebie patrzysz? Jeżeli wy-, wykryje Darwina, to się dzieje coś takiego. Um, trochę mu się inteligencja zepsuła. Takim niefajnym laserem wali.
Możesz przyciągać do siebie przedmioty, przytrzymując przycisk ataku elektrobicza.
No. Jak coś jest daleko od nas, możemy o, sobie przytrzymać. I przyciągamy sobie przez to chipy. I Każdy chip się tu liczy. No dobra, czy chcę zapisać? Tak. E, tak, tutaj. Zapisuję tam. No tam to mi niepotrzebne.
Dziś Leonard Saber uruchomi SaberSense. Dzięki prywatnej sieci satelitarnej wszystkie urządzenia Saberlink zostaną połączone i będą mogły komunikować się ze swoimi właścicielami i z sobą nawzajem.
Załogo G, wiecie, do czego zdolny jest SaberSense. Agencie Darwin, oto profil misji.
Potwierdzam. F B I od lat miało oko na tajny projekt Leonarda Sabera SaberSense. Musimy go powstrzymać i to jak najszybciej. Jakieś pytania? Okej. W akcji weźmie udział cała drużyna. Na teren rezydencji dostaniemy się tędy, przez ogród. Kiedy dotrę do pokoju kontroli, Juarez połączy się ze mną i wyłączymy system. SaberSense nigdy nie zostanie uruchomiony. Blaster, znajdź nam drogę ewakuacji.
Pamiętajcie, że Saber jest dobrze chroniony. Jesteście jednostką tajną. Nie istniejecie.
Niewidzialni, niezwyciężeni.
Rozwalimy SaberSense!
Plan ustalony. Jesteście gotowi? Kraczamy! Nie rozbij nas, Blaster! Rozdzielić się! Teraz! O tak!
Namierzyłam punkt wejścia.
Dotarliśmy.
Darwin, słyszysz mnie?
Dobra, jestem w środku. Ochrona chyba poszła się bawić. Zmierzam w kierunku szybu. Bądźcie w kontakcie.
Przyjęłam. Według planów po drugiej stronie ogrodu znajduje się rura odpływowa. Spróbuj ją zlokalizować.
Nowy cel, tak. Scenka fajna. Dotarliśmy.
Nie pozwól się zauważyć ochronie. Zmierzaj w stronę celu.
Na razie.
Przytrzymaj przycisk, by łatwiej znaleźć cel.
Cicho bądź. Tak, jak było widać, niewidzialni, niezwyciężeni. Nie istnieją. Tak, to prawda, nie istnieją. <laughs> Bardzo fajny mają pojazd. Nie zacinaj.
Nie możemy się dać zauważyć. I co? Ma bardzo ładną rezydencję. Znowu z Cyberlinka, CyberSense. Rozbieżność. Ładna rezydencja w górach, w kanionie, na pustyni gdzieś. No ale wiecie, jak na tamte czasy tworzenia gier i tła, no to nie ma co zarzucić. Tam musimy się dostać. Się dostaniemy tędy.
Juarez, widzę rurę. Idę do niej.
Śledzę twoje postępy.
Aby wspiąć się po rurze, wejdź lub wskocz w nią.
Juarez. On czyta to jako Juarez. Bo J czyta się jako H. To z hiszpańskiego pewnie.
Darwin, użyj plecaka odrzutowego, by przelecieć nad barierką. Szkoda, że mnie tam nie ma.
Gdybyś dostał plecak odrzutowy, musielibyśmy zdrapywać cię z sufitu.
Ucieszyłoby cię to.
Aha, żeby placek z niego został, rozumiem. Dopiero teraz to zajarzyłem. W tylu latach.
Ach, drzwi są zablokowane. Potrzebuję innego punktu wejścia.
Znalazłam coś. Szyb techniczny na dachu. Przesłałam dane do twojego komputera.
Przyjąłem.
Przytrzymaj przycisk, by łatwiej znaleźć cel.
Ja wiem, jaki jest mój cel.
Naciśnij i przytrzymaj skok, by zawisnąć w powietrzu. Na razie
E, nie chcielibyście widzieć, co by się stało, gdyby nas zauważyli. Od razu by do nas strzelali z pistolecików plazmowych. Przerobiliby nas na, na skarpetki. Potrawka ze świnki morskiej.
użyj elektrobicza, by niszczyć przedmioty.
Ojej. Tak, wiem.
Wszystko gra, Darwin?
Bydlak ze mnie.
Jesteś w rezydencji?
Tak.
<laughs> To było złe.
Blaster, Juarez, meldujcie.
Zmierzam do celu.
Tam, gdzie miałem być. Przygotowuję drogę ewakuacyjną.
To było naprawdę złe.
Saber zwiększył ochronę.
To prawda. Musi chodzić o coś bardzo ważnego.
Ciekawe dlaczego.
Dodatkowe życie mamy. Znaczy to... To, co zebrałem, to serduszko, to jest po prostu, gdybym utracił to serduszko w lewym górnym rogu, to jedno żółte, to to tym uzupełniam. E. Dobra. Trochę ten ekran, ta kamera trochę świruje. Ale my idziemy dalej.
Jest dużo kamer.
Pokrywy szybów możesz zniszczyć pistoletem plazmowym.
Tak zrobię. Niewidzialni, niezwyciężeni. Nawet kamera mnie nie zauważyła. Dobra. Punkt zapisu gry. Oj. Już jedna nas zauważyła.
O, natknąłem się na kamerę monitoringu. Potrzebuję naszego bzyczka, by ją ominąć.
Przyjęłam. Wsparcie w drodze. Much dotrze do ciebie lada chwila. Skalibrowałam jego wiązkę, by zakłócił sygnał wideokamery. Pozwoli ci to przekraść się niezauważonym, ale zrób to szybko, amigo.
Dzięki, Juarez.
Naciśnij przycisk, by wysłać mucha.
Ciekawe jak...
Poleć muchem w stronę kamery monitoringu.
Ciekawe jak to zrobili, zainstalowali mi tą kamerkę tutaj.
Użyj wiązki i naciśnij przy...
Dobra, zamknij się.
Darwin, czy widzisz Sabera?
Jak najbardziej. Nieźle się wystroił. Obawiam się jednak, że tędy się nie przedostanę.
Wyślij mucha na zwiat. Może znajdzie jakąś lukę.
Użyj przycisków góra i dół, by wznosić się i opadać muchem.
Fajnie, ja wiem to. Będziemy wiele razy to robić.
Janszu, genialny twórco SaberSense. Dlaczego jesteś taki tajemniczy? Nie zobaczę cię nawet dziś? Takiś jest? To przecież dzień naszego triumfu! Hmm, hmm, hmm. Czy wszystko jest gotowe?
Tak, panie Saber. Wszystkie regiony potwierdziły gotowość.
Namierzanie satelitarne uruchomione?
Oczywiście, panie Saber. Wszystko gotowe.
Darwin, możesz zhakować komputer i dostać się do pokoju kontroli?
Widzę cel. Jestem gotów podłączyć się do głównego komputera.
Hmm. Janszu. Kolejna postać bardzo tajemnicza. Hmm.
Nie mam dostępu. Co się dzieje?
Chwileczkę. Potrzebujesz karty magnetycznej. Sprawdziłam obraz z kamer. Karta do terminalu leży na stole konferencyjnym. Musisz wysłać mucha.
Zaraz się tym zajmiemy.
Fajnie. Ja to wiem, pamiętam. Już niewiele.
Much może zwalniać czas, by ominąć szybko poruszające się zagrożenia.
Za SaberSense! I moich przyjaciół na całym świecie. Punkty zwrotne w historii nie zdarzają się często.
Nieś. Dobra.
Much, posłuchaj. Kiedy znajdziesz kartę, musisz znaleźć inną drogę powrotną. Z tym ciężarem nie przedostaniesz się przez wiatraki.
Darwin, nie chcę cię poganiać, ale do odliczania zostało niewiele czasu.
Słyszę cię głośno i wyraźnie.
Użyj elektrobicza, by przyciągnąć i nieść kartę magnetyczną.
Moim zadaniem jest zebranie wszystkiego. Dosłownie.
Wyceluj w czytnik.
Mam kartę, jestem na pozycji. Rozpoczynam hakowanie.
Co jest? Co się stało z obrazem? To, to niemożliwe! Ty! Chodź ze mną szybko!
Jak zwykle doskonała robota, Darwin. Nie wykrywam transmisji z pokoju konferencyjnego. Poszło jak po maśle.
Co jest? Elliot, twoje satelity powodują olbrzymie przepięcia w całym kompleksie. Musisz je wyłączyć natychmiast.
To niemożliwe. Zaczekaj, sprawdzę zapasowy system. Coś jest nie tak. Zobacz.
Tommy, powiedziałam ci, żebyś przyszedł na kolację.
Dobrze, mamo.
Umyj ręce, zanim zejdziesz na dół.
Mamo, moja lampa. Ona ożyła. Ona lata.
Dzisiejsze uruchomienie systemu SaberSense ma, jak twierdzi Leonard Saber, na zawsze zmienić to, jak postrzegamy urządzenia codziennego użytku.
Kochanie, wynieś śmieci, strasznie śmierdzą.
Za chwilę. Już prawie skończyłem. Co jest? Coś ty narobił! Nic nie zrobiłem. Cały system się zawiesił. Nawet telefon nie działa. Nie mogę oddychać.
Uwaga! System bezpieczeństwa wykrył intruza. Doradzam natychmiastową ewakuację personelu.
Czekajcie, to mi się nie podoba. Niedobrze. Co się stało?
Nie wiem. Wszędzie uruchomiły się alarmy. Rezydencja została postawiona w stan najwyższej gotowości.
Hej, załoga G! Zbiórka w ustalonym punkcie!
No. Plan nie wyszedł tak jak trzeba. Pochrzaniło się trochę. Mieliśmy... Miało pójść jak po maśle. Gładziutko. <laughs> Kurde, jakiś wirus się wdarł. No i cały kompleks został zaatakowany przez trans-, przetransformowane urządzenia. To są nasi główni przeciwnicy. Czego się spodziewać po takiej grze?
To jest coraz gorzej.
O, Darwin, bądź ostrożny! Całkiem powariowały.
Po namierzeniu wroga ruszaj się i skacz, by wykonywać uniki i salta.
Kurczę, jak chcę to zeskanować. Myszka optyczna, fajnie. Chipy mi są potrzebne, zabieram to.
Uwaga! Czerwony alarm. Powtarzam, czerwony alarm.
Idziemy sobie, pozbieramy wszystkie chipy. Dobra.
Uwaga! Wykryto przepięcie.
Mikser. Seria tysiąc.
Wyłączenie systemu nie powiodło się. Proszę o natychmiastową ewakuację.
Już go nie ma. <laughs>
Ben potrzebuje informacji. Co tu się dzieje?
Pracuję nad tym i zmierzam w twoją stronę. Są już antyterroryści. Pamiętajcie, że załoga G jest jednostką tajną.
Niewidzialni, niezwyciężeni.
Tak mieli rozwalić CyberSense. Właśnie rozwalili. Kurde, ewakuacja jest. Bo się misja nie podwiodła. Po co są te chipy? Hmm. Jak jest waluta, to i musi być sklep, nie? Później zobaczycie. Nie w tym odcinku jeszcze.
Przytrzymaj przycisk, by łatwiej znaleźć cel.
Ja wiem, jaki jest cel, nie musisz mi powtarzać. W komputerze. Nic więcej, dobra. Mamy mapę nawet, wiecie o tym? Dobra. Idziemy sobie dalej zbierać. I idziemy do naszego celu.
Tak, chcę zapisać i będę zapisywał często.
Ruszać się! Rozproszyć się po rezydencji i zachować
Darwin, gdzie jesteś?
Wychodzę.
czujność!
Dotarli już antyterroryści?
Jeszcze nie.
To jakiś obłęd!
Są też odrobinę niebezpieczne.
Przydałby się nam Speckles.
Staram się jak mogę.
Świetnie, Juarez. Wszystkim nam brakuje Speksa, ale poradzimy sobie. Jestem już prawie na zewnątrz.
Ja, kolejna postać, o której nic nie wiadomo. Ale dalej pójdziemy już w następnym odcinku. Tutaj jak na początek taki smaczek wystarczy tego, co się będzie działo. Więc dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że te świnki morskie wam pomogą w, w pocieszeniu. Cieszą wam też, polepszą dzień. A może wieczorek. No to taka smutna pogoda za oknem. No. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Trzymajcie się i cześć.